Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy taki bardzo ciekawy temat, bardzo na czasie. Wiele z Was pyta mnie, jak sobie z tym problemem poradzić, a mianowicie z utratą węchu i przy tym smaku po przebytym kowidzie. Ale i nie tylko, bo to nie tylko ten wirus powoduje e, takie problemy, natomiast jest ich też dużo, dużo więcej. Ale dzisiaj zajmiemy się tym problemem, problemem z utratą węchu. Jak wytrenować węch używając olejków eterycznych? Pytacie, czy to jest w ogóle możliwe? Tak, jest to możliwe i ja Wam dzisiaj pokażę, jak to zrobić krok po kroku. Będziesz potrzebować na pewno słoika z zakrętką. Będziesz potrzebować, a właściwie trzech słoików. Ja mam tutaj jeden, żeby Ci zademonstrować, jak to dokładnie zrobić krok po kroku. E, czyli tak, słoik z zakrętką, to jest bardzo ważne. Do tego waciki, takie jakich używamy zwykle do przemywania twarzy, do zmywania makijażu. I oczywiście olejek, a konkretnie trzy olejki. Jeśli masz już to przygotowane, ja szybciutko wyjaśnię, że węch jest nam bardzo, bardzo potrzebny. Niektórzy mówią, no dobra, nie będę czuła węchu przez dwa trzy tygodnie, będzie ok. No nie do końca, bo węch jest naszym bardzo ważnym zmysłem, który w wielu przypadkach ostrzega nas przed zagrożeniem, ale najczęściej wpływa na nasze emocje i nie tylko, ponieważ wpływa też na nasze feromony, pełni też um, taką funkcję, że e, pozwala nam rozróżniać smaki. Jest tych zastosowań dużo, dużo więcej. Ja też często spotykam się z takimi właściwościami węchu, naszego sprawnego zmysłu, które odpowiadają za naszą pamięć. Pobudzają pewne komórki w naszym mózgu, które odpowiadają właśnie na, za pamięć. I jak być może już sprawdziłaś, olejek rozmarynowy poprawia nam tą pamięć. Ale nie chodzi mi tylko o poprawę pamięci, chodzi mi też o wywoływanie na przykład wspomnień pod wpływem różnych zapachów. I teraz wracając do naszego tematu, do tematu wytrenowania. Jest to dokładnie metoda, której można użyć, której używa wiele, wiele osób po to, aby przywrócić sobie szybciej. Ten zapach bardzo często wraca po dłuższym lub krótszym czasie, w zależności od przypadku, ale możemy to uzyskać dużo wcześniej, używając właśnie olejków eterycznych. Jeśli chodzi o olejki, których możemy użyć właśnie do tego celu, Jest kilka olejków, nad którymi były prowadzone badania, e, które mają najlepszy efekt, które dają najlepszy efekt właśnie jeśli chodzi o zmysł węchu i przywracanie utraconego zmysłu węchu. Na pewno jest to róża, na pewno jest to cytryna, na pewno eukaliptus. Domyślasz się pewnie, że eukaliptus jest jednym z, tym ole-, z tych olejków, e, ponieważ otwiera on drogi oddechowe, ale w tym przypadku działa on dość, e, dość głęboko i na pewno jest też, e, wśród tych olejków olejek goździkowy. Do tych olejków, które wymieniłam wcześniej, a nad którymi były robione badania, ja osobiście dodałabym na pewno olejek frankincense, czyli olejek kadzidlany i na pewno moją ulubioną dziką pomarańczę. Ale nie jest to regułą. Jeśli nie masz tych olejków, a masz trzy olejki swoje ulubione, czyli takie zapachy, które znasz po pierwsze i które lubisz, to możesz ich użyć do tego, e, ćwiczenia, do tego treningu. Więc po kolei, co jest Ci potrzebne? To już powiedziałam, więc zaczynamy od słoika. Zaczynamy od słoika, do którego wkładamy jeden wacik. I zaczynamy z pierwszym słoikiem, pierwszym olejkiem i pierwszym wacikiem. Wlewamy dosłownie, jeśli masz te olejki czyste, czyli takie nierozcieńczone, to możesz, wystarczy, że użyjesz, e, przy mocnych olejkach nawet dwie krople. E, ja, e, używam trzy cztery krople olejku z dzikiej pomarańczy, więc damy raz, dwa, trzy, trzy krople. Jest to mój ulubiony, może cztery, bo bardzo lubię ten olejek. I zakręcam na chwilkę, daję, mm, olejkowi przeniknąć w, w, te, w, te, w tym słoiku i lekko nim po prostu, e, tym wacikiem poruszać. Odstawiam. E, tak samo robię z drugim olejkiem w drugim słoiku i z trzecim olejkiem w trzecim słoiku. Przypominam, potrzebne są Ci trzy słoiki i trzy różne olejki. Najlepiej, jeśli są to olejki, które lubisz, ale przede wszystkim znasz ich zapachach. Więc tak, mamy już przygotowane trzy słoiki, e, z ulubionymi olejkami. Teraz potrzebujesz usiąść spokojnie, zrelaksować się, najlepiej jeśli nic Ci wkoło nie przeszkadza i nie uruchamia Twoich innych zmysłów, i na spokojnie, dosłownie dwa, trzy wdechy, ale nie tak na szybko, naprawdę spokojnie, z takim relaksem, z zamkniętymi oczami, co jest bardzo ważne, wdychasz, wydychasz Drugi wdech, spokojnie wydychasz. I trzeci raz, kiedy wdychasz z zamkniętymi oczami, to jest też bardzo ważne, i wydychasz na spokojnie. Zrób to najspokojniej jak potrafisz, w pełnym relaksie. Zakręcasz. Ko- koniecznie zakręć e, słoik z olejkiem, którego użyłaś przed chwilką. I teraz na pewno, jeśli już robiłaś, e, jeśli już wąchałaś olejki, a może jeśli robiłaś tą metodę mm, przywracania, e, wytrenowania tak zwanego zapachów, to na pewno wiesz, że jeszcze, ja nadal jeszcze czuję w moim e, nosie, w moim mózgu, ponieważ to mózg czuje zapach tego olejku. Więc co musisz teraz zrobić? Teraz musisz zrobić pięciominutową przerwę. Po pięciu minutach takiego relaksu i odpoczynku i też postaraj się, żeby nic Cię nie rozpraszało. Po prostu znajdź sobie piętnaście minut, dziesięć piętnaście minut spokoju na ten trening. Po pięciu minutach robisz dokładnie tak samo z drugim olejkiem, z drugim słoiczkiem, który już wcześniej przygotowałaś. Więc to samo ćwiczenie z głębokimi dwoma, ja zalecam trzema głębokimi, spokojnymi, relaksacyjnymi oddechami, yy, raczysz się danym olejkiem. Teraz co jeszcze musisz zrobić? Zanim yy, odłożysz te wszystkie trzy słoiczki, czyli w momencie, kiedy nakropisz olejek, dobrze jest, znaczy musisz nakleić, ja tutaj zapomniałam o naklejce, i napisać sobie nazwę olejku, żebyś wiedziała na drugi raz, że w takiej samej kolejności używasz dokładnie tych samych olejków, bo jeśli jeszcze nie czujesz, prawda, przy drugim razie yy, zapachu, to będziesz wiedziała, po, po który olejek sięgasz. I e, nasz mózg jest tak fantastycznie zbudowany, że podpowiada Ci, że to jest dzika pomarańcza. Nawet jeśli Ty nie czujesz, e, że jest to dzika pomarańcza, to tutaj działa, mm, działa na to dużo, dużo więcej zmysłów. Więc tak, zrobisz dokładnie trzy powtórzenia z każdym z trzech olejków. Zamknij, zamknij szczelnie, żeby tutaj nic Ci nie, um, nic Ci konkretnie nie ulotniło się z takiego słoiczka. Więc mamy trzy słoiki, mamy inhalację dwa, trzy razy głębokim, zrelaksowanym oddechem. Mamy pięciominutowe przerwy, to musi, musisz pamiętać, ponieważ nas, nasz mózg, nawet jeśli ty nie czujesz, on pamięta, więc masz pięciominutowy minutową przerwę. Napisany masz olejek, który tutaj w danym słoiku masz. I to ćwiczenie, ten trening powtarzasz dwa razy dziennie. Najlepiej rano i najlepiej wieczorem. Więc to jest taki trening, który bardzo intensywnie działa na nasz układ limbiczny, ponieważ wszystkie zapachy właśnie w ten sposób docierają do naszego mózgu, wywołując konkretne reakcje. A jeszcze wcześniej powiedziałam, że dobrze jest używać olejku frankincense, czyli olejku kadzidlanego. Dlatego o nim wspomniałam, że jest to olejek nazywany królem olejków, dlatego że ma bardzo szerokie zastosowanie, ale też dlatego, że jest to jeden z, z nielicznych olejków, który przenika barierę krew-mózg. Podczas inhalacji, nawet jeśli jest to, są to nasze nozdrza, jeśli jest to, są to nasze usta, to z płuc składniki tego olejku rozprowadzane są w naszym krwiobiegu. I jeśli rozprowadzany jest po naszym krwiobiegu, w ten sposób również trafia do mózgu i regeneruje nasze komórki. Olejek kadzidlany ma możliwość regeneracji naszych komórek, co właśnie przy takim problemie z utratą węchu jest bardzo istotne. Znasz już wszystkie możliwe olejki, jakie właściwie możesz użyć swoich ulubionych, ale znasz wszystkie olejki, jakie ja polecam i sposób na przywrócenie zapachu. Jeśli, jeśli potrzebujesz jakichś jeszcze sugestii, jeśli masz jakieś pytania, to pisz tutaj pod tym filmem. Będzie mi też bardzo miło, jeśli podzielisz się na swoim profilu. Ja dziękuję Ci bardzo. Będę wracać codziennie z jakimiś ciekawostkami, ponieważ bardzo dużo pytań zadajecie mi właśnie o aktualną sytuację i postaram się pokazać Wam jak najszersze zastosowanie olejków eterycznych przy przeróżnych wirusach, w tym wirusa COVID. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia.